Witam kochani. Garażowa robota. Znalazłem chwilę, przyszłem i coś się porobi. Słuchajcie, jednak postanowiłem uwolnienie trochę oleju z tych szklanek, żeby po prostu te wałki ładnie, elegancko mi siadły, bo boję się robić na tych twardych. Ja próbowałem, tu przekładałem, to mi buja, nie wiem, czy to mi równo zajdzie. Dla bezpieczeństwa po prostu spuszczam olej z tych szklanek, żeby były troszkę luźniejsze, żeby ten wałek, żebym ja mógł ręką wdusić i wiem, że ten wałek ładnie osiądzie. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, możecie mnie poprawić. Ja nie jestem mechanikiem, robię to tam z dwa razy już robiłem w życiu i za każdym razem to robiłem, dlatego, bo się bałem. No i koniec tematu jest, bo krzywo założyć wałek, ścisnąć to jest bardzo szybko i głowica wtedy śmietnik jest, więc postarałem sobie, po prostu będę właśnie spuszczam sobie olej, żeby mięciutkie. Myślę, że jutro będę zakładał wałki, to Wam zrobię, jak to zrobiłem. A ja jedną kwestię jeszcze, poruszę temat popychaczy hydraulicznych. Słuchajcie, to jest naprawialne. Żeby to zajechać, ten hydrauliczny popychacz, to ja nie wiem, co trzeba zrobić, co nie? One po prostu się uszkadzają mechanicznie z brudnego oleju, smarów różnych, nagarów, różnych takich, no brudny olej tam się dostaje, a chodzi o ten grzybek, o ten grzybeczek, widzicie? On ustala ten, o, likwiduje luz na wałkach, popychaczach, o, szczeliło sobie coś tam, bo ja je właśnie uzupełniałem, wypuszczałem olej. A o co chodzi? Słuchajcie, tam jest taki zaworek, kuleczka, jak widzicie. I tak, brudny, stary olej tam wchodzi i po prostu nie, i zatyka kuleczkę, nie domyka się kuleczka, dlatego przez noc słyszycie, rano odpalacie klek, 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 chwilę, a później chwilę koniec, bo to napełniają się. To jest przez to, że stąd spuszcza się olej. Można to naprawić, wystarczy to wyciągnąć. Nie mam jak wam pokazać. Tu jest taka sprężynka i kuleczka. Wystarczy to wyciągnąć, wymyć idealnie. Tam nie powinno być żadnego syfu, żadnego starego oleju w ogóle. Wymyć, wymyć. Sprawdzić pod lupą stan gniazda, czy nie ma wżerów i kuleczki. Jeżeli nie ma, zakładamy, odpowietrzamy, zalejemy olej, czy nawet bez oleju, zalać olej i dziękuję, do widzenia. I to ma działać. Czasami się zdarzają, że te sprężynki pękają w środku, wymienia się. To żaden problem jest. Można zrobić tak, że jak jest słaba sprężynka, jak to bardzo mocno lata w środku, to widać. Ciaśniej czy leciutko lata, to wiadomo, że ta sprężynka już straciła swoich parametry. Można ją rozciągnąć. 1, 2, bo już to robiłem i to działa. Także popychacze hydrauliczne można zrobić bez żadnego problemu. Także to jest tylko taka moja opinia i sugestia, że śmiało można rozbierać to, myć, czyścić, udrażniać po prostu stary olej i tyle. No, zalać nowym olejem i zobaczyć efekt. Ale wiem, że będzie efekt niesamowity, bo robiłem jednemu klientowi na zlecenie, czyli podejmę się naprawy w ogóle takiego z BMW, bardzo rzadko spotykanych właśnie szklanek, nie mógł nigdzie kupić. Po prostu. Ja mówię tak, żaden problem, pan je zdemontuje i ja to coś pomyślę. No i tak zrobiłem, no.
Dwie sprężynki były pęknięte, wymieniłem, wyczyściłem, odpowietrzyłem, zalałem olejem, odpowietrzyłem, oddałem. Do tej pory klient jeździ zadowolony, więc można naprawić takie coś pod warunkiem, że te gniazdo w środku pod kuleczką jest czyste, ładne. Jak ma wżery, wiadomo, że już jest hydraulika do wymiany. Można próbować pastą tempo w środku. Nakładamy troszeczkę tylko i kuleczką, tą samą kuleczką pocieramy w koło, no tak jakbyśmy zawór docierali. Coś w tym stylu. I tyle. Także można to naprawić bez żadnego problemu. No. Także spuszczam olej. Jutro założę wałki. Będzie film, jak już to wygląda z założonymi wałkami, z tą blokadą założę, żeby sobie sprawdzić. No i tyle. Także chwilę porobię i będzie. No podjąłem się, bo się boję. No. Ja wczoraj próbowałem wałki włożyć na sztywno. Tu jest amen. O, bałem się po prostu, ten wałek tak mi fikał, wiecie, albo mi wszedł na jeden bok, a na drugi nie. Bo bałem, no słuchajcie, to jest ułamek sekundy, coś źle my tutaj zrobimy w tej kwestii, to podejrzewam, że wałek zatrze się i tyle. Albo pasek się oberwie, albo głowica do wymiany, więc czy warto ryzykować? No nie, no jest trochę tej roboty, bo to trzeba wyklepać ten grzybek, to wszystko, ale wiecie, że w tym momencie tutaj sobie kładę wałeczek i ja tą ręką, wałek, ręką mogę sobie wdusić, złapię sobie tutaj śrubami leciutko, wduszę sobie i będę pewny, że on sobie równo siedzi w gnieździe. Nie wiem, czy ja to dobrze rozumiem, możecie mnie poprawić. Ja wiem, że mechanicy, którzy już latami to mają, to oni mają tu wprawę, wiedzą gdzie i ile, co, jak. Ja nie mam, więc podjąłem się po prostu opuszczenie oleju trochę z szklanek, żeby po prostu być pewnym, że wałek będzie w porządku zamontowany na swoje miejsca, co nie? No i tyle, także na razie trzymajcie się, temat popychaczy zakończony będzie. Spuszczę olej i będzie git. Także na razie się trzymajcie, hej.